Hej, cześć, siemaneczko, z tej strony Ewa, to jest kolejny odcinek z samych swoich, oczywiście z Urbanem.
Elo.
Słuchajcie, moi drodzy, jak widzicie, pięćdziesiątka piątka podpięta już stoi tutaj pod y, naszą, naszą y, odrestaurowaną kosiarkę. Dwudziestka ósemka stoi z przetrząsarką, więc co? Sianokosy. Zaraz żryć ci dom, czego drzesz pizdę?
A moja nie chodzi, ty.
Bo jesteś słaby.
Kurde. Ale chamstwo.
A ty co, serio ci nie działa?
Nie.
Może ja jako host muszę ci to odpalić.
Weź mi to odpal.
Poczekaj sobie, najpierw odpalę.
Zobacz, czy w ogóle to będzie działać.
Ty, ale beka by była. Słuchajcie, zobaczymy. He, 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 he.
Ale beka.
Odpalę i tobie.
<laughs> Nie będzie działać. Ty! Ale ty miałeś ją rozłożoną jak ja ten, czy rozłożoną?
Rozłożoną.
Serio?
Dobra, moi drodzy, lecimy z tymi sianokosami, nie ma co się zatrzymywać. Ja jestem cudotwórcą.
Teraz trawy nie mam. Serio jest tak samo na tej mapie jak na wszystkich, że miejscami wywala trawę tak mocno.
No to jest źla, zła podstawa zrobiona, stara mapa, dlatego. Trzeba poszukać nowej mapy. No nic. Moi drodzy, lecimy z...
Nie, to jest fajne.
Ta jest fajna, <laughs> spoko. Lecimy sobie z sianokosami, tak jak powiedzieliśmy wcześniej. Ja biorę swoją trawę tylko i wyłącznie dla owiec. Nie będę do Urbanowi dawał balota. Właśnie, Marian, kiedy ty przyjdziesz? Przypierdoliłem w ten, w drzewo.
Wiesz, że ja te pole tutaj bym wziął w dzierżawę i je ten zaorał i zasiał trawę?
Baloty.
Co?
Kiedy po baloty przyjeżdżasz?
Dzisiaj.
A, no spoko.
Bo teraz nie mam co robić, to trawę koszę.
Nie mam co robić, to sobie trawę koszę. Przyjechałbyś mi pomóc.
Ty. Ty zaraz już skończę, dobra? Czy ja ci pomóc, serio?
Tak, bo spora ta łąka jest, wiesz? Ja mam jedną łąkę taką dużą, nawet dwóch to wiesz, moment by poszło, nie?
No dobra. Znaczy wiesz co ja chcę zrobić tutaj, jak jest trawa i te pole, słyszałem, że do dzierżawienia jest, nie?
No, no.
To, to sobie to zasiał też trawą, bo trochę mało tej trawy nie.
No nice, nice, nice. Słuchajcie, moi drodzy, pytanie do was za sto punktów. Czy mam brać kredyt i wykupywać Mariana Zdzisława Emeryta i mieć jeszcze gospodarkę ze świniami? Bo tu bez kredytu się nie obejdzie.
To za... Jak ja przegram. Zbankrutują.
Nie, znowu jest to samo, zobacz.
No co?
No taki, no...
Wywala, nie? To lipa jest straszne. Trzeba coś chyba w linijkach pozmieniać coś.
Nie, to podstawa.
No jo. Nie jest aż tak źle, bo jest tylko w niektórych miejscach.
Pocz... No, ale dobra. Słuchajcie, my dzisiaj pewnie skosimy, ja postaram się to przetrząsnąć, a w następnym odcineczku albo za dwa zbalotuję, przetrząśniemy, zgrabimy, przepraszam, zgrabimy i sprasujemy.
Ujdzie.
Też będę robił sianokosy.
Mm, I będę musiał od ciebie pożyczyć Urban Paszowóz.
Może za jakiś odcinek. Po co?
No, a jak będę karmił owce?
No jak wjedziesz do środka, to to znika. W trigger się.
Tak samo jak i ścielenie?
No jo.
A, to git. To...
Tylko nie wiem, czy to chyba tylko w oborze, czy...
No nie wiem, no to przetestujemy. No i zobacz, jest taki pasek przez środek.
Ty teraz całą łąkę mam tak.
Nie, tam, lipa.
Ej, patrz. W dupie to. To najgłupsze, co może być w farmingu. Pamiętam, jak kiedyś specjalnie tak robiliśmy, żeby taką hałdę wypierdzieliło, nie?
No a pamiętam, e, na czym to było? Na Eurofarmsie?
Nie wiem.
Na Eurofarmsie chyba, jeszcze wtedy Wachu nagrywał. <laughs>
<laughs>
To wtedy było, było. Dawno nie było samych swoich, słuchajcie. Dawno Urbana u mnie na kanale nie było.
Jo. Bo zajęty byłem.
Tak, już myślałem, że pojawią się, bo jak my to nagrywamy, to jest piątek wieczór, ja w piątek miałem streama rano, i, czy w sumie w południe.
No rano. O piętnastej nazywa rano.
Nie, miałem streama od jedenastej, wiesz? Czy od dwunastej, no.
Tak. Serio? Która?
Coś takiego.
Ja sprawdzałem i o piętnastej to pisał, że transmisja rozpoczęta dwie godziny temu.
No to od trzynastej zacząłem, jakoś tak.
<laughs>
Yy, I słuchajcie, już myślałem, że się pojawią na komentarze na, na streamie, czy pokłóciłem się z Urbanem.
Czy zapomnieli o mnie ludzie? Ale
Nie, ktoś się pytał o ciebie, kiedy będzie Urban.
o.
No wie, w szkole. A, to spierdalam.
Aha.
Cytat.
<laughs> Serio?
Bez kitu, nie?
Ja jedę. Ale ja pier... Jak ja teraz cały czas koszę i nie mam, na chwilę gdzieś zjadę w takie miejsce i tak powiem.
No ja też mam taki pasek jest przy środek.
<laughs> Ja mam przez całe tutaj teraz, nie? Cały, cały środek łąki.
O Boże. To wystrasz tego. No, musicie to wybaczyć, moi drodzy, no bo to nie jest nasza wina, to jest wina po prostu podstawy mapy. Która jest starą podstawą niestety, bo ta mapa też...
Zagramy tutaj, o kurde.
Sezon.
Zagramy, zagramy tutaj dobry sezon. Albo nawet troszeczkę więcej, zobaczymy. Tutaj plan trochę na tą mapę. Fajne akcje tutaj chcę robić i ogólnie ten. Przeniesiemy się na inną najwyżej później i tyle.
Tak, i już z modem, modem yy, ciekawym.
No, bardzo ciekawy model.
Ale więcej szczegółów o tym modzie będzie na serii od prawnika do rolnika. Bo tam już mamy ten mod zaimplementowany.
Jo.
Tylko trzeba teraz Urban nagrać odcinek.
Kiedyś.
Jutro?
No, zobaczymy. <clears throat> Jutro jesteś... Nie, jutro cię nie ma.
Nie, jestem jutro.
No, o której wrócisz?
Nie wiem, gdzieś tak może trzynasta, czternasta, piętnasta.
A, to gitara się.
No co ty, nie jeden, drugi koniec Polski.
A gdzie jedziesz?
Do Muzeum Techniki Wojskowej.
Chodzi mi o miejscowość.
Do Warszawy.
Aha.
To jest w innej dzielnicy po prostu.
<laughs> Chodzi mi o miejscowość, Warszawa.
Dziudzikowice Śląskie.
No wanie.
Dobra, ja wytnę chyba, słuchajcie, tutaj wokół tych, wokół tych drzewek. A ty kiedy mi przyjdziesz pomóc łuski swojej?
No czekaj, muszę tu objechać chyba, nie? U siebie nie będę robił koszary, żeby u ciebie przyjechać. Mam zostawić tutaj pół tyle.
No zostaw.
Nie, bo to moja łąka.
A, A to pole kiedy skosisz? Bo to twoje.
Jakie twoje? Jakie pole?
No koło kukurydzy tutaj.
Nie moje pole jeszcze.
To jest twoje, no oczywiście.
Serio?
No.
Serio? To ja tam nie wie.
No.
Ja to będę tę trawę tu sadził chyba. Siał.
Sadził trawę. A ziemniaki też będziesz sadził? Siał?
Właśnie, ale będzie z ziemniakami.
A będziesz siał ziemniaki?
Jest. Oczywiście, że tak.
Siał.
No będę siał.
Ziemniaki.
No. Ja wszystko potrafię.
<laughs> Urban weźmie takie małe ziemniaczki do siewnika. <laughs> Chciałbym to zobaczyć. Naprawdę, chciałbym to zobaczyć, stary.
Gdzie tu jedziesz, jak ja tu jadę?
No, Urban!
No ja tu pierwszy przyjechałem.
No. W krzaki przypieprzył, o Boże.
Czekaj, jeszcze się schowałem.
Ty, nie działa mi, o kurwa działa. Co na mnie trąbisz, penisie?
Ale mam D J-a.
O Boże, Boże, Boże.
Ale idę.
Dobra, to ty tnij tamtą część, co?
Jop.
Żebyśmy się nie powpadali w siebie. Dzięki, ziomuś, że przyjechałeś, wódkę ci postawię.
Szkoda, że nie ma takiej, wiesz, grabiarki mm, takiej polskiej jakby.
Polskiej. A, wiem, o co ci chodzi. To jest grabiarko przetrząsarki taki, tak?
Gwiazdowej. No ja i...
Znaczy, ja nie wiem, czy ona działa, bo jakoś widziałem na forach, wiesz, ale...
Serio?
Tak, ale wiesz co, słyszałem, że ona wywala save'a.
Och. Może da,
Słucham?
może da się to naprawić.
Nie mam pojęcia. Trzeba poczekać, pojawią się.
Wątpię. Jeszcze. <clears throat>
A to ty swoim pięknym cudem technologicznym przyjechałeś, tak?
No to mój najlepszy traktor w gospodarstwie.
Hmm?
Jak ja dopiero teraz zauważyłem, że mam dwie sześćdziesiątki.
Nie, masz pięćdziesiąt pięć, sześćdziesiąt.
Nie, nie, pięćdziesiąt piątki. A, to jest pięćdziesiąt piątka.
Nie mam pięćdziesiąt pięć. A nie, czekaj, to jest już pięćdziesiąt pięć.
No bo myślałem, że ją ten zrobiłem na sześćdziesiątkę.
Nie, to jest pięćdziesiąt pięć.
Ale zobaczcie, moi drodzy, jakie mi B H P-owce oba z Urbanem.
Czemu?
Osłony.
Osłony. Mów za siebie. <laughs>
No ty masz chyba osłony na tej, tej, na tej kosiarce, nie?
No może i mam, ale nie mam plandeki.
Masz plandekę.
Nie mam.
U mnie widać.
A ja zdjąłem sobie.
A ja właśnie widzę plandekę.
<laughs> Ale beka ty.
Zobaczysz na odcinku.
<laughs> Ja sobie jadę bez osłon, bez niczego, wylane.
Pierdolnie go Kamil w łeb.
<laughs> Jeszcze drzwi otwarte.
Ja też.
<laughs>
Tylnej szyby nie ma.
Kiedyś mieliśmy takie sytuacje, że dwa kamienie naraz pierdzieliły i dwie, dwie szyby naraz zbiły, nie?
A, a nic się nikomu nie stało?
Nie, no to dwie szyby, nie, no akurat właśnie nie. Dwie, dwie szyby naraz boczne poszły, nie?
To szczęście mieliście.
I tyle.
O kurde. To więcej mieliście szczęścia niż rozumu, nie?
W sumie osłony wszystko było, nie?
Mm.
Picoś, picoś glancuś, yy, kosiarkę, nie?
Ale to wiesz, to czasami jest, kurczę, rzeczy. Jezu, jak to nasrało tego.
<laughs> Ale beka. Ja taką, ja taką bekę z tego.
Ciekawe jakie... Co?
Jedziesz, jedziesz tak srać od razu.
No, no, no.
Beka.
Na Lubelski tak było, pamiętasz?
No ja pier, ile mi wysrało wtedy przy J C B. Aż zjechać nie mogłem. Ja tak całą łąkę skosiłem, wjechałem w jedno miejsce tak. A nie wiedziałem o co chodzi, bo mi się to była pierwsza mapa, na której to było chyba.
Wysr. No, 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 no. Ja robiłem wtedy sianokosy, pamiętam, takie placki powysrywało.
My nie, nie wiedzieliśmy o co chodzi, a za chwilę jedziemy i takie załamanie, co tu się dzieje.
A ja później gdzieś to wyczytałem, nie?
No. Łąki nie wierzyłem trawy.
Ale to wiecie, to jest tak, że to są problemy wieku dziecięcego, nie? Tak się to nazywa. W sensie jak pierwsze rzeczy powstają, to wiadomo, że te mapy, które wyszły pierwsze, czy mody pierwsze, nie są...
Czy ta mapa nie jest jakaś stara?
No sprzed pół roku, nie? Ponad.
Gdzie?
Lubelska?
A, Lubelska, kurde. Myślałem, że, że ci chodzi o tą mapę.
Nie, tu jest po prostu źle zaimplementowana podstawa, znaczy zła podstawa zaimplementowana.
To jest mapa z ilu? Sprzed dwóch miesięcy? Nawet nie? Ci powiem.
No to autor miał złą podstawę po prostu, bo to jest wina podstawy, nie?
No.
I absolutnie nie mam do nikogo pretensji. No,
W sumie jak też robiłem mapę, to miałem taką podstawę, ty. Bo później sobie pojechałem kosić łąkę i też miałem akurat. Ale to wiesz, ale teraz mam raczej dobrą.
no i gitara.
Jeszcze nie kosiłem, ale raczej jest dobra. Tam czytałem, że jest dobra podstawa akurat do robienia mapy.
No i gitara.
A mapa kiedy by zacznę znowu robić, bo mi się nie chce teraz w ogóle jakoś tak.
W wakacje, nie, w wakacje też nie będziesz miał czasu.
Katy to czekaj, w ogóle nie mam czasu. Czekaj, czy będę miał w ogóle czas na nagrywanie.
Znajdziesz, znajdziesz.
To ja wieczorami, nie? No może pewnie będą filmy co jakiś czas, co drugi dzień albo coś, bo się wstaje o szóstej czy coś, czy od razu złożyć.
Znaczy najwięcej roboty to jest jak są żniwa, nie?
No bo musisz wstać na przykład rano, złożyć te przyczepy, bo akurat już po południu już masz z powrotem żniwa, nie? Później masz znowu, yy, trzeba napaść krowę i wszystko, nie?
Zwalić to zboże.
No to, no nie wiem, my zawsze tak zostawiamy na, na noc na przyczepie, bo wiesz.
Żeby jakby... U mnie to zawsze się mówiło, żeby to zboże jakby przewietrzyło się.
Żeby zaparowało się u nas mówi.
No, no ale to chodzi mniej więcej o to samo.
O. Wiadomo, u ka-, u każdego dzień inaczej. I gdzieś inaczej, nie?
No ale generalnie, żeby ono tak, wiesz, żeby tam się nic, nic z nim nie stało.
No żeby się ciepłe nie zrobiło, nie?
Dokładnie.
Jak jest ciepłe, to zostawiamy jeszcze tak, znaczy tam raz mieliśmy tak, że się zrobiło ciepłe, jak się włożyło rękę aż, nie?
Mhm.
To zostawiliśmy jeszcze, z, nie wiem, trzy cztery dni i przeszło, nie? Trochę, trochę, trochę się poprzerzucało z szybą na tej przyczepie i gitara.
No, a u nas było kiedyś tak... No, a ja kiedyś jak miałem jeszcze gospodarkę, to nam się siano w stodole zapaliło.
Serio?
Mhm. Znaczy zapaliło, już wiesz, to tak się dobrze dymiło, już troszeczkę widać było takiego, wiesz, już zaczęło śmierdzieć, nie?
Yeah. No.
No mój dziadek świętej pamięci to zobaczył, no i co, no i syru. A to też jest ciekawe, że siano potrafi samo się zapalić, nie?
Ja, to jest ciepło, jak masz, tak samo jak ci coś butwieje czy coś, nie? To się wydala ci. Zostawiłeś trawę sobie gdzieś, nie wiem, nie wiem, czy kosiłeś kiedyś trawę?
No.
Siarką i wyrzucałeś w jedno miejsce, nie? Ja jak sobie kiedyś na przykład jak kosiłem trawę, to sobie włożyłem na taką przyczepkę małą, nie?
Mhm.
I dwa dni patrzę, o to kurde, co takie ciepłe, kurde, gorące, takie, wszystko aż się zagrzało, nie?
Mhm.
Mówię, o co kaman, nie? Bo to było małe jeszcze takie gdzieś.
No dobra.
I takie nie wiem o co chodzi, a to tak samo z siebie się zagrzało, czyli to jednak coś, coś w tym jest.
Dobra, słuchajcie, skończyłem kosić swoją część i biorę się za przetrząsanie.
Jak ja też skończyłem, jak ja dobry sąsiad.
To dzięki. O, jakiego laga mam? O Jezu.
Ja pierdzielę. Co się stało?
Co się dzieje?
Ja nie patrzę w ogóle na ciebie, ja wychodzę z traktora.
Co się dzieje?
Traktor sam jedzie! Traktor sam jedzie, wysiadę z traktora, on tam coś się
Co się dzieje? Ile masz pingu?
Yy, chyba pięćset. trzydzieści dwa, a lag jest. Dobra, puściło.
U mnie nie puściło. Puściło. Serwery.
Ole zajebisty lag.
Bo to nie jest... Jeżeli ja mam lagi też tego typu, to są lagi serwerowe, wiesz o co chodzi.
Akurat cały ping był, aż ping zawiesił, nie?
No, o Jezu.
Biegałem do przodu, do tyłu, a cały czas ping trzydzieści cztery był.
Serio?
No tak przez trzydzieści sekund niecałe.
Później pokazano trzydzieści dwa. Tak chwilę było, jeszcze się trzymało i za chwilę lak i puściło. Ten czym jedzie, ja pitole.
No co, <laughs> masz jakiś problem? Jak ten pająk jest większy od tego.
Ale kurde, jak powracając do tego ciepłego siana coś, to pożar czy czegoś to jest katastrofa, człowiek. To jest masakra.
Jak zapierdalał z tym.
Gdzie jedziesz, kurde, wracaj tu. Taki małego gówniaka co wziąłeś?
No.
Ja mam większego.
Po dziadku.
<laughs> Takie.
Ale jak zapierdalał tym.
Czy ja ci pomóc?
Nie, spokojnie poradzę.
U, słup, drzewo, gitara. <laughs> Mapa jest fajna, tylko ten.
Znaczy jak ci się chce, możesz przyjechać pomóc, nie?
Nie wiem, zobaczymy. Będę chciał, to przyjadę. Serio, te pole jest ma moje, też musiał bizonem wjechać.
No bywa. Jak zapierdzielał tą dwudziestkę.
Albo za... Czekaj, jest jakaś... Gdzieś tu? Z jakiegoś pola bym zrobił łąkę. Tamtą łąkę zaorał, ty.
Po co ci?
Tą łąkę bym tutaj zaorał. Z tego całe pole. A zrobił gdzieś indziej łąkę i tyle.
Jezu, ten co mi porobił tutaj.
Co ci znowu zrobiłem?
No z tym. Jak to posrało tak.
To nie moja wina. To nie moja wina. Musiał tu trawę zasiać, kuźwa. Kto tu ma ziemię na dzierżawę?
Pierdzielony.
To jest jakaś ziemia, niby pisze.
Jezu, jaki lag!
Oddam dzierżawę, takie wąskie pole. Weź ty mi to wziął.
Masz laga?
Nie, biegam cały czas.
O Jezusie.
Czemu jestem zatrzymać?
A, już wiem od czego, dobra. Już wiem od czego jest ten lag.
Co się zrobi?
Nic, już później ci powiem. Tak ci daję. Jezu! No, aha, dobra, okej. Sorry ludziska za tego, nie wiem, to serwery coś chyba dzisiaj wariują.
Czekaj. Czemu mam takiego laga? No to znowu mi się zawiesił Pima, trzydzieści sześć cały czas.
Czekaj, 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 stój, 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 Marian, Marian. Halo.
Ja wysiadam z tego traktora, bo on cały czas jedzie.
Żeby wysiąść, to trzeba... Poszedł traktor w pizdu w krzaki.
Ja mam tak samo. Cały czas jedzie.
Jakiego ja mam laga, ej, nie wiem co się dzieje.
<laughs> Wytniesz to najwyżej tyle.
Nie będę tego ciął, nie chce mi się.
<laughs> Ja bym wiedział. To jest jakaś łąka.
Czekajcie, zaraz wracamy. Wracamy, moi drodzy, nie wiem co się stanęło się, ale już jest wszystko pod kontrolą. Chyba.
No ja nie wiem. Bo ja cały czas stoję w miejscu.
No może nie, nie ruszyłeś się.
<laughs> No wiem. Jaki zmęczony.
Geniuszu.
Jak ja chyba muszę do ciebie przyjechać. Bo jak żebym odjechał.
Po co?
Bo jak żebym odjechał, to lagi znowu się zaczęły. <laughs>
Nie wiem, to coś z serwerami, bo jeżeli ci ping stoi w miejscu, to wiesz. Dobra, anyway.
Teraz się rusza.
<laughs> Teraz się rusza.
Co zauważyłem, że nie ma chyba zgrabiarki. A nie, stoi tu. Krowa idzie. Coś stało. Na kurę opuściłem kosiarkę, ale beka. Skoczyła na nią.
Urwało kur...
Skoczyła na nią, ale beka to. Spadła.
Co ty gadasz? Dobra. Lecimy dalej z tym tematem. Nie wierzę, co się dzieje, ty?
<laughs> Jadę już do ciebie. Nie puściło ty, Jezus ja.
Nie wiem, czy to jest dobry pomysł.
What the fuck?
Co się stało?
Wystrzeliło mnie w powietrze!
Jakim cudem?
What the fuck? Spadłem!
Ale jak to spadłeś?
Ała. Ała.
Oła.
<laughs> Jadę, jadę, mam otwartą bramę, nagle mam zamkniętą i mnie wywala w powietrze.
O ma... Nie wiem, kurde, ludziska, co się dzieje z tą grą dzisiaj?
Głupi farming, działaj, żeż kurwa.
God damn it!
Chuj tam nie. Dobra, jadę, jakoś. Ale spadłem. Ja pierdzielę. To wyglądało, jak koło miałem na ziemi, a traktor w powietrzu. Dziwne takie to życie było.
<laughs> Dziwne to życie takie było.
Patrz, jaki sprzęt jedzie, a nie takie małe gówienko jak ty masz.
Spadaj.
Warman to ma sprzęt, a nie.
Spadaj.
Patrz co nie będę robił, ty. Patrz co robię. Janusz.
Dobrze, no to do roboty się bierz.
Patrz, u.
Ja mam sprzęt po dziadku i go szanuję.
Patrz co robię. <laughs>
Popisujesz się, a nie.
Jak ja normalnie, jak ja biorę tyle, co ty na cztery razy. Praktycznie. Dobra, może na dwa.
A ja zapierdalam przynajmniej.
Jak ja szybciej od ciebie praktycznie.
Ile idziesz na godzinę?
Ja siedemnaście.
Ja szesnaście.
dziewiętnaście jadę.
Ale beka ty, jadę szybciej od ciebie jeszcze.
Boże, ty to coś z serwerami musi być znowu, no.
Dobra. Na początku nie miałeś lagów.
No, w sumie. I tak dużo ludzi nie ogląda do tego momentu.
Czy nie, no ten kto ogląda przynajmniej będzie miał bekę. Bo ja sam mam bekę.
No, jak to urywa.
No.
Znaczy ja generalnie ludziska mogę, co jedno mogę powiedzieć, to przepraszam, bo to nie jest spowodowane moim komputerem. Ani tym bardziej internetem, moim.
Bo przynajmniej u mnie laguje nawet. <clears throat>
Znaczy wiesz, jeżeli ty masz lagi, to to jest wina mojego internetu, a jeżeli ja mam lagi, to jest to wina serwera, nie?
Znaczy nie no, bo ping mam, nie wiem, trzydzieści, a mam takiego laga, jakbym miał z tysiąc. Jak tu pole jest nieużytek, ty. Że tu bym sobie trawę zasiał.
Pa, jaki złodziej. A pozwolenie od gminy masz?
Co, potrzebuję, albo nie. Nie, ja nie sieję trawy, jak ja mam już łąkę.
Na co ci łąka jeszcze jedna?
Ale te pole jeszcze muszę skosić, ja pierdzielę. W sumie skoszę, będę hajs. Przyczepka mi tu wypierdzielił wszystko w piździe. Wykosimy to wszystko, nie? Piłami i tyle. U mnie też trzeba tam na łące pokosić trochę tych drzew, tyle. Jak myślisz?
Tak, przyjadę z dwudziestką ósemką, z przyczepką potniemy to i sprzeda się.
No, natura się pokładzie i gitara się ma. Będzie taki odcinek, myślę, że jakieś czterdzieści minut nawet by mógł być.
No.
Do godziny, ty. Trzeba zacząć robić godzinne odcinki.
Kurwa, trzy dni będzie mi się renderował.
Jak mi się będzie z dwanaście godzin rzucał. W sumie nie, ze sześć.
Ale jakbyś dał mi plik upięty, w sensie wyrenderowany, to i dałbyś mi login i hasło, to mógłbym ci go wrzucić.
Chciałbyś. <laughs> Patrzcie, jaki kurlyłek na koszari, kurde.
Na co mi twoje hasło? Znaczy wiesz, ja mógłbym...
O, na co mi się
Ej, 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 ej.
<laughs> Ten to ma łeb do internetu.
Dobrym kolegą chciałem być.
No. Zostawi to ja wątpliwość.
To ty wiecznie chcesz, żeby mnie ten zlicytowali.
<laughs> No to bo to farming.
Tu też chcesz, żeby mnie zlicytowali.
Co?
Też chcesz, żeby mnie zlicytowali.
W realnym życiu?
Nie, tutaj. Jak poszedł!
Zrobię wszystko?
No.
Ale zrobię więcej.
Dobra, ja będę kończył zaraz.
Tam nie ma już nic?
Jedźże pro...
No.
Pierdolu.
No i co ty robisz?
Allah.
Dobra.
Gdzie jedziesz?
Bo mogę. No dobra, moi drodzy, to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Jeśli wam się podobało, zostawcie łapkę w górę i jakiś fajny komentarz.
Chodź do mnie.
Strzelcie soczystego suba, nigdzie nie idę. Wbijajcie do Urbana, wbijajcie na fanpage, grupę oraz do chłopaków do opisu. I trzymajcie się, moi drodzy, do następnego razu. Na razie, cześć!
Na razie.